Jasne, nie był to typowy spacer, ponieważ Marsz Nordic Walking Aktywnym jest to już druga edycja marszu na dystansie 6 km. Śmiałkowie zmagali się na trasie słynnej promenady ze startem i metą na placu Witosa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start!
Coraz więcej ludzi sięga po kije i zaczyna się aktywnie ruszać ze względów zdrowotnych przede wszystkim, jak również rekreacyjnych i towarzyskich, bo też są fajne spotkania z tymi ludźmi.
Czyli można powiedzieć, grozi troszeczkę nam klęska urodzaju pod tym względem?
Myślę, że nie. <laughs> Myślę, że to będzie, to jest coś fajnego, idziemy w tym kierunku sportowym i musimy to rozwijać, kultywować, pielęgnować i dbać.
Znaczy no sukcesami, no dla nas sukcesem jest samo to, że możemy wziąć udział w integracyjnych zawodach, tak, że nie ma równych, tak, nie ma nierówności takich społecznych, tak, że ludzie akceptują to, że gdzie się nie pojawimy, tak, to nie są przeciwko właśnie nam i z chęcią biorą udział w zawodach razem z nami. I również chcielibyśmy podziękować klubowi Aktywny Choszczno, który tutaj nas bardzo wspomógł i pozwolił, no sfinansował nam tutaj udział w zawodach. Dziękujemy.
Zawodnicy są z całego województwa, jak również z Wielkopolski, Zachodniopomorskiego, również są zawodnicy z Gorzowa, bardzo utytułowani zawodnicy Dziki Gorzów. Także zawodnicy bardzo fajni, którzy startują w różnych zawodach również w Europie.
Warto by zaprowadzić troszeczkę porządku. Jak to wygląda od strony organizacyjnej, od strony podziału na kategorie?
Kategorie. Jest dodatkowa kategoria służb mundurowych, o puchar dowódcy garnizonu. Są kategorie wiekowe, które regulują te miejsca na podium i kategoria Open, która jest najważniejsza. Jeżeli chodzi o serię, to mamy 20-osobowe serie, które startują co 5 minut i mamy taki ułożony porządek, żeby nie było zatorów na przeszkodach.
Czy w Choszcznie to się nigdy nie znudzi?
Myślę, że nie. Jako teren atrakcyjny turystycznie wydaje mi się, że to jest nasza dobra strona i cieszę się, że wspólnie z panem pułkownikiem, z naszym choszczeńskim dywizjonem, również z klubem sportowym Aktywne Choszczno i z gminą Choszczno udało się taką fajną imprezę zrobić. Jak pokazują rozmowy z uczestnikami, ta kolejna edycja, bo to już jest druga z kolei Majówka na Sportowo, jest jeszcze lepsza niż w ubiegłym roku.
Czym właśnie wyróżnia się wśród naprawdę wielu imprez sportowych związanych z biegami, właśnie z Nordic Walking, Majówka na Sportowo?
Znaczy, chcieliśmy też zorganizować coś dla tych, którzy, bo to jest tak, i bieg mały dla dzieci, dla małych dzieci, dla przedszkolaków, jest i marsz Nordic Walking dla tych, którzy tę dyscyplinę uprawiają, jest dosyć popularna w naszym regionie, ale również coś bardziej ekstremalnego i to jest właśnie ta taka, myślę, odpowiedź na takie zapotrzebowanie.
Żołnierze z Choszczeńskiego Dywizjonu Atletyki Samobieżnej przygotowali dość ciekawe przeszkody, wzorując się na różnych biegach przetrwania, które są organizowane na terenie kraju, takich ekstremalnych Runmageddon. Jest to przygotowanie dość takich ciekawych przeszkód terenowych i wysokościowych przeszkód w połączeniu z wykorzystaniem też jeziora, gdzieś tam przeszkody były na jeziorze. Także myślę, że każdy znalazł coś dla siebie ciekawego i na pewno ktoś, kto myślał, że tak z marszu do tego biegu można łatwo podejść, to na pewno się mylił i tu większość, jak rozmawialiśmy ze starostą wcześniej, ludzi się do tego biegu po prostu przygotowywało w odpowiedni sposób.
Które pan pułkownik by atrakcje określił jako najbardziej ekstremalne, najbardziej interesujące?
Wszyscy myśleli, jak patrzyli na ten tor, że najbardziej ekstremalna będzie ta przeszkoda wysoka, to rusztowanie, a się okazało, że najwięcej atrakcji taki ten namiot wzbudził wojskowy, gdzie było nie wiadomo dokładnie do końca, co tam było przygotowane. Także to było najbardziej atrakcyjne. <laughs>
Niespodzianka.
Majówka na Sportowo kończy się, na deszczowo przy okazji. Czy w takiej sytuacji zazwyczaj już się myśli o następnej?
Oczywiście, że myślimy już, rozmawialiśmy z panem pułkownikiem. Myślę, że ta współpraca będzie tylko się rozwijać na jeszcze lepszą i to rokuje, że kolejna edycja Majówki na Sportowo również przebiegnie w takiej atmosferze. No być może nie będzie się kończyła deszczem. <laughs>
O, myślę, że same wrażenia uczestników tego biegu na pewno będą najlepszą reklamą tej majówki na Sportowo, bo jak tu pan starosta powiedział wcześniej, ten bieg cieszył się dużym zainteresowaniem w tym roku w porównaniu z zeszłym rokiem. Myślę, że przyszły rok będziemy mogli zwiększyć liczbę uczestników, bo w tym roku ona była ograniczona do 200 osób tego biegu, a już na dużo wcześniej został ten limit miejsc wyczerpany.
Rura!